Od malowniczych uliczek urokliwych miasteczek po majestatyczne aleje tętniących życiem metropolii, świat pełen jest zapierających dech w piersiach miejsc. W dzisiejszym filmie zabierzemy Was w podróż po dziesięciu najpiękniejszych miastach na naszej planecie. To subiektywne zestawienie, które łączy zarówno gigantyczne metropolie, jak i kameralne perełki pełne niezwykłego uroku. Poznajcie je wszystkie i przekonajcie się, jakie miasto znalazło się na pierwszym miejscu naszego rankingu. Zaczynajmy! Numer dziesięć. Chefchaouen. W północnym Maroku, wysoko w górach Rif, leży urocze miasteczko Chefchaouen, słynne z bajkowej palety odcieni błękitu. Spacerując jego wąskimi uliczkami, czujesz się jak w świecie namalowanym akwarelą. Niemal każdy dom i zaułek Medyny lśni niebieską barwą. Chefchaouen oczarowuje autentyczną atmosferą, gwar małych targowisk miesza się tu z ciszą górskiego miasteczka, w którym życie płynie niespiesznie. To miejsce, gdzie czas jakby zwolnił, można usiąść przy miętowej herbacie, chłonąć panoramę okolicznych szczytów i dać się oczarować magii błękitnego miasta. Numer dziewięć. San Francisco. Na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, nad rozległą zatoką, rozciąga się San Francisco, miasto łączące wielkomiejski szyk i malownicze krajobrazy. Już na powitanie wita nas słynny most Golden Gate, tonący o poranku we mgle Pacyfiku, tworząc widok zapierający dech w piersiach. Wzgórza, na których zbudowano to miasto, nadają mu niezwykły charakter. Strome ulice wspinające się między kolorowymi wiktoriańskimi domkami pozwalają podziwiać panoramę błękitnej zatoki z niemal każdego zakątka. Wagoniki zabytkowych tramwajów linowych suną w górę i w dół ulic, a na nabrzeżu w Fisherman's Wharf unosi się zapach morskiej bryzy i smażonych krabów. San Francisco oczarowuje swobodnym kalifornijskim klimatem połączonym z artystyczną duszą. Wszystko to sprawia, że miasto nad zatoką emanuje niepowtarzalnym pięknem i energią. Numer osiem. Sydney. Największe australijskie miasto wita nas widokiem rozległej zatoki, nad którą górują charakterystyczne białe żagle gmachu opery. Sydney to metropolia słońca i wody, lśniące fale portu oblewają niezliczone zakątki wybrzeża, tworząc malownicze plaże i zatoczki. Spacer brzegiem zatoki wśród zieleni ogrodów botanicznych pozwala podziwiać panoramę miasta z ikonicznym łukiem Harbour Bridge spinającym oba brzegi portu. W oddali słynna plaża Bondi kusi złocistym piaskiem i turkusowymi falami, na których mieszkańcy od świtu do zmierzchu łapią kolejne fale.
W centrum nowoczesne wieżowce ze szkła i stali sąsiadują z wiktoriańskimi gmachami pamiętającymi czasy kolonialne, a ulicami płynie barwny tłum odzwierciedlający wielokulturowy charakter metropolii. Sydney zachwyca harmonią miejskiego zgiełku i nadmorskiego luzu. W ciągu jednego dnia można tu zwiedzać galerię sztuki, by za chwilę popływać w oceanie. To miasto, w którym natura i nowoczesność przenikają się, tworząc wyjątkowo piękną przestrzeń do życia. Numer siedem. Praga. Praga, stolica Czech, od wieków zachwyca podróżnych swoim baśniowym urokiem i bogatą historią obecną na każdym kroku. Nad Wełtawą góruje rozległy kompleks Zamku Praskiego ze strzelistą katedrą Świętego Wita, a u jego stóp rozciąga się labirynt brukowanych uliczek i kolorowych kamieniczek Starego Miasta. Słynny most Karola łączy oba brzegi stolicy. Zdobi go szpaler barokowych figur świętych, spoglądających na przechodniów ze spokojem minionych stuleci. Przechadzając się po rynku staromiejskim pod wieżą zegara astronomicznego, można poczuć ducha średniowiecza przenikającego się z tętniącym życiem kawiarni i kramów. Niezliczone wieże kościołów i baszt rysują się na horyzoncie, zasługując na miano miasta stu wież, zwłaszcza o zmierzchu, gdy dachy i igi- iglice toną w złocistym blasku. Praga emanuje romantyzmem i nutą tajemnicy. W wąskich zaułkach Male Strany wciąż żywe są legendy o alchemikach i duchach, a każdy zakątek zdaje się skrywać własną opowieść. Nie sposób nie zakochać się w tym mieście pełnym malowniczych zaułków, gdzie na każdym rogu rozbrzmiewa muzyka ulicznych grajków. Numer sześć. Kyoto. Kyoto, dawna stolica Japonii, to kwintesencja japońskiego piękna zaklęta w miejskim krajobrazie. W labiryncie spokojnych uliczek kryją się drewniane herbaciane domy i zaciszne ogródki zen, gdzie czas zdaje się płynąć wolniej. Po zmroku w dzielnicy Gion można dostrzec przemykające cicho sylwetki gejsz w barwnych kimonach, żywe strażniczki dawnych tradycji. Kyoto słynie z niezliczonych świątyń i chramów. Złoty pawilon Kinkakuji połyskuje w tafli stawu niczym bajkowa sceneria, a tysiące szkarłatnych bram torii pnących się po zboczach Fushimi Inari tworzą hipnotyzujący tunel barw i cieni. Wiosną miasto tonie w delikatnym różu kwitnących wiśni, latem zachwyca soczystą zielenią ogrodów, jesienią płonie czerwienią klonów, a zimą bywa oprószone cichym, białym puchem. Każda pora roku odsłania inną twarz Kyoto. Spacerując po dziedzińcach świątyń i wsłuchując się w szelest żwiru w ogrodach zen, można poczuć głęboki spokój i harmonię, jakby duchy samurajów i mnichów czuwały nad tym miejscem od stuleci. Numer pięć. Santorini. Santorini, perła greckich Cyklad na Morzu Egejskim, olśniewa dramatycznym pięknem krajobrazu ukształtowanego przez starożytny wulkan.
Białe, sześcienne domki i kościółki zwieńczone błękitnymi kopułami kaskadowo spływają po stromych zboczach kaldery ogromnej zatoki powstałej po erupcji sprzed wieków. Pomiędzy wąskimi uliczkami miasteczek Oia i Fira pną się purpurowe bugenwille, a z każdego tarasu roztacza się widok na bezkres morza oraz sąsiednie wysepki wynurzające się z lazurowej wody. O zachodzie słońca Santorini zamienia się w scenę jednego z najpiękniejszych spektakli natury. Niebo płonie odcieniami złota, różu i fioletu, a białe ściany domów nabierają ciepłej poświaty. Choć Santorini jest jak żywy obraz z pocztówki, wciąż tętni autentycznym greckim życiem. Osiołki wędrują po stromych schodach między domami, a mieszkańcy wieczorami niespiesznie sączą lokalne wino w tawernach, podziwiając cudowny spektakl przyrody. Ta wyspa to prawdziwy raj w odcieniach bieli i błękitu, który uspokaja duszę i pozostawia niezatarte wspomnienia. Numer cztery. Stambuł. Stambuł to miasto legenda rozpostarte między Europą a Azją, łączące odwieczny urok wschodu z nowoczesną energią zachodu. Już na pierwszy rzut oka zachwyca panorama setek smukłych minaretów i ogromnych kopuł, na czele z majestatyczną Hagia Sofią i błękitnym meczetem, które górują nad historycznym półwyspem niczym strażnicy minionych epok. Gdy słońce wschodzi lub chowa się za horyzontem, nad Bosforem rozbrzmiewa ezan, śpiewne wezwanie muezina do modlitwy, którego echo niesie się nad wodą, nadając miastu niemal mistyczny rytm. W labiryncie targowych uliczek unosi się aromat cynamonu, kardamonu i świeżo palonej kawy, mieszający się z morską bryzą. Na wielkim bazarze można wytargować niemal wszystko, popijając przy tym mocną herbatę. W Stambule tradycja przenika się z nowoczesnością. Pałace sułtanów sąsiadują ze współczesnymi budynkami, a promy między Europą i Azją nieustannie przypominają o wyjątkowym położeniu miasta. Stambuł atakuje zmysły feerią barw, dźwięków i smaków, pozostając jednocześnie miejscem o ponadczasowym cesarskim pięknie. Numer trzy. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, nazywane Cidade Maravilhosa, cudownym miastem, w pełni zasługuje na swój przydomek dzięki spektakularnej scenerii, w jakiej jest położone. Metropolia rozciąga się między lazurowym oceanem a soczyście zielonymi masywami górskimi, oferując widoki zapadające w pamięć na całe życie. Nad Rio z otwartymi ramionami czuwa górująca nad miastem statua Chrystusa Odkupiciela na szczycie wzgórza Corcovado, jakby błogosławiąc tętniące życiem ulice u swych stóp. Po drugiej stronie zatoki wyrasta strzelista głowa cukru. Na jej wierzchołek wspinają się wagoniki kolejki linowej, odsłaniając zapierającą dech panoramę miasta, plaż i dżungli.
Złote plaże Copacabana i Ipanema pulsują rytmem samby i śmiechem. Za dnia wylegują się tam miłośnicy słońca i siatkówki plażowej, a wieczorem promenady zapełniają się spacerowiczami przy akompaniamencie szumu fal. Rio de Janeiro tętni życiem i energią. To tutaj niebo, góry i ocean spotykają się z betonową dżunglą, tworząc jeden z najbardziej oszałamiających miejskich pejzaży świata. Numer dwa. Wenecja. Wenecja to miasto niczym ze snu, zbudowane na setkach małych wysp połączonych siecią kanałów, od wieków rozpala wyobraźnię podróżników i artystów. Zamiast ulic są tu wodne arterie, po których suną gondole, mijając fasady marmurowych pałaców wyrastających prosto z zielonkawej laguny. W sercu Wenecji leży plac Świętego Marka, niegdyś nazywany Salonem Europy, otoczony eleganckimi arkadami, przy którym wznosi się lśniąca bazylika i strzelista dzwonnica. Choć w ciągu dnia miasto bywa pełne turystów, wystarczy skręcić w boczną uliczkę, by znaleźć cichą oazę. Z okien zwisa świeżo wyprane pranie, a na małym placyku mieszkańcy popijają espresso i rozmawiają. Gdy zapada zmrok, Wenecja staje się prawdziwie magiczna. Latarnie rzucają drżące refleksy na ciemną taflę kanałów, mury kamienic nabierają ciepłych barw, a z oddali niesie się melancholijny śpiew gondoliera. Całe miasto jest jak scena teatru. Każdy mostek i zaułek kryje sekrety minionych wieków. Unoszący się w powietrzu zapach wilgoci i soli morskiej przypomina, że Wenecja od stuleci niezmiennie czaruje przybyszów. Numer jeden. Paryż, Paryż. Miasto miłości, sztuki i świateł od stuleci uchodzi za jedno z najpiękniejszych na świecie. Trudno nie ulec jego urokowi, spacerując o zmierzchu nad brzegiem Sekwany, gdzie latarnie rzucają złote refleksy na wodę, a w oddali migocze tysiąc świateł na wieży Eiffla. Romantyczna atmosfera wypełnia tu każdą uliczkę. Od artystycznego Montmartru z kafejkami i malarskimi sztalugami po eleganckie pola elizejskie, którymi przechadzają się szykowne postacie, a w powietrzu unosi się zapach perfum. W południe można przysiąść w ulicznej kawiarence z chrupiącą bagietką i kawałkiem sera, obserwując Paryżan niespiesznie celebrujących małe przyjemności dnia codziennego. Paryż zachwyca kontrastami. Monumentalne bulwary Haussmanna sąsiadują tu z wąskimi zaułkami dzielnicy łacińskiej, a w zgiełku metropolii kryją się ciche placyki, gdzie czas płynie wolniej. Nic dziwnego, że mówi się o nim jako o stanie umysłu. Kto raz zanurzy się w paryski klimat, już zawsze będzie tęsknił do widoku świtu nad Sekwaną i spacerów w blasku ulicznych latarni. Na tym kończymy naszą podróż po dziesięciu najpiękniejszych miastach świata. Oczywiście jest to subiektywne zestawienie. Wasza lista może wyglądać inaczej. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie miasta wy uważacie za najpiękniejsze. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawić łapki w górę. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.